To jest opona, która, która w bardzo prosty sposób, możemy powiedzieć, wyznacza nowy standard jakości. To jest opona oznaczona na etykiecie dwiema literami A. I to, jak mówił nasz szef działu rozwoju na świat, jest to wyznaczenie no zupełnie nowego standardu. Z jed-, z jednej strony utrzymanie parametrów bezpieczeństwa, czyli tej drogi hamowania na mokrym, mokrym, mokrej nawierzchni, aquaplaningu, a z drugiej strony znakomita poprawa parametrów z jednej strony oporów toczenia i dru-, drugi parametr, który jest bardzo trudny tak naprawdę w tym momencie do utrzymania, czyli przebieg. I tutaj ta poprawa jest o przeszło dwadzieścia procent. Więc do naszego portfela produktów premium, gdzie mamy od jakiegoś czasu sta-, Sport Contact sześć i Premium Contact sześć, do, dołącza szóstka EcoContact sześć, która jest nowym standardem jakości w zakresie opon, e, dedykowanych, e, do samochodów, e, już w tej chwili nie tylko tych, e, hybrydowych i elektrycznych, ale tam, gdzie konsument ma, e, przede wszystkim priorytet, e, niskich oporów toczenia i w związku z tym ograniczenia emisji spalin, zmniejszenia spalania. To, co od jakiegoś czasu obserwujemy, to odmładzanie się stopniowe parku samochodowego, jeżdżącego parku samochodowego w Polsce. Przekłada się oczywiście też na zmianę struktury rynku. E, Jeżeli spojrzymy sobie na rynek, który my nazywamy rynek opon U H P, e, Ultra High Performance, od siedemnastu cali wzwyż, to cały rynek, e, w tym całym rynku opony U H P stanowią przyszło dwadzieścia procent obecnie i to, tak jak pokazywaliśmy dzisiaj, ewoluuje z tych szesnastu do siedemnastu procent aż dzisiaj powyżej dwudziestu procent. Wybieramy coraz więcej, coraz częściej nowe samochody. Wybieramy też, importujemy do Polski coraz to młodsze samochody średnio, więc ten wiek, e, samochodów średnio obniża się. To się przekłada również na to, jakie opony Polacy wybierają. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że bardzo często wybierane są to produkty o najwyższej jakości, takie jakie my dostarczamy na polski rynek.